Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem, całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Moi kochani, dzisiejsza Ewangelia przypomina nam dwa najważniejsze przykazania, jak Pan Jezus na to wskazał, które są w Starym Testamencie i które oczywiście dalej nas obowiązują, ponieważ na nich opiera się całe prawo i prorocy. I umiemy te dwa przykazania właściwie od pierwszej Komunii Świętej, uczymy się je recytować. Wymień dwa przykazania miłości i mówimy. Ale przecież y, określenie przykazanie to nie jest wiersz do wydeklamowania. Przykazanie to jest nakaz, rozkaz. Miłuj. Bóg nakazuje miłować. Skoro Bóg nakazuje miłować, to znaczy, że mamy możliwość to zrobić. Jest to zadanie do wykonania. I ponieważ jest to najważniejsze przykazanie, najważniejsze zadanie, dlatego trzeba najwięcej energii w to wkładać. I najbardziej dbać o to, aby miłość najpierw do Boga, a później do bliźniego rzeczywiście przenikała całe nasze życie. Jak często wracamy w swoim rachunku sumienia, w ogóle czy robimy rachunek sumienia, do tego, aby stwierdzić, czy miłujemy Boga i bliźniego. Czy jest to dla nas priorytet? Popatrzmy na zaplanowane zajęcia nasze i zobaczmy, w jaki sposób przykładamy się do realizacji tych pańskich nakazów. Panie Jezu, Twoje miłosierdzie, które nam okazujesz, jest ogromnym przynagleniem, abyśmy miłowali Boga nade wszystko, a bliźniego jak siebie samego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.